Dostał pan zaproszenie na piwo ze Sławomirem Mentzenem?
Nie dostałem, ubolewam, ale może dlatego, że jestem abstynentem od lat świadomym, więc ze mnie słaby jest piwosz.
A rozumiem, że taka formuła rozmów z politykami pod patronatem Konfederacji Sławomira Mentzena to jest dobry pomysł? Z tego będzie jakieś polityczne pieczeń, jakaś, czy jakaś koalicja?
Ja myślę, że ludzie chcą obserwować, to pokazała ostatnia kampania prezydencka, Polacy chcą obserwować, jak ścierają się różne poglądy i chcą mieć na to więcej, żeby politycy mieli więcej przestrzeni, więcej czasu. Więc ja uważam, że podobna formuła się sprawdziła. Jeżeli są tam Polacy, chcą brać w tym udział, to czemu nie?
Mhm. Sytuacja jest taka, że mieli w tym piwie uczestniczyć także Radosław Sikorski, Krzysztof Kwiatkowski, Borys Budka, ale tą grafikę, którą przed chwilą widzieliśmy na ekranie, te postacie zostały przekreślone, wykreślone, ponieważ doszło do pewnego, nie wiem, nieporozumienia. W każdym razie Sławomir Mentzen czuł się szantażowany tym, że musi się określić w sprawie Grzegorza Brauna. Określił się, no ale, ale skreślił te postacie, bo uważa pan, że te osoby, które zostały, to jest jakiś zaczyn przyszłej koalicji, na przykład Władysław Kosiniak-Kamysz tam jest cały czas na tej liście.
To znaczy, nie można w przyszłości wykluczyć żadnych rozwiązań, natomiast to, że oni uciekają z debaty, Platforma to przecież nie pierwszy raz. Więc sądzę, że takie było, taki był nakaz z góry, ale to też pokazuje, że oni boją się starcia na argumenty, a my się nie boimy. My jako, jako Prawo i Sprawiedliwość, jak dostajemy e, takie zaproszenie, takie wyzwanie, zawsze jesteśmy i również jak ja bym dostał tego typu zaproszenie, chętnie zastąpię polityków Platformy. Uważam, że Polacy mają prawo do obserwowania starcia nasze poglądy, tym bardziej, że jestem przekonany, że w takim starciu e, nasza formacja wyglądałaby naprawdę nieźle, dlatego że w porównaniu do Konfederacji naprawdę nie teoretyzujemy, tylko mamy za sobą realny dorobek rządzenia, prawie najwyższego wzrostu gospodarczego przez prawie osiem lat naszych rządów w Unii Europejskiej. I jesteśmy z tego dumni i możemy to realnie pokazać. My coś mamy za sobą, mamy swój, za sobą realny dorobek.
Czyli pan mówi o konfederatach, że są teoretykami.
No, w tym sensie są teoretykami. Znaczy, to jest coś, co my możemy zaproponować. To nie, że my mówimy, że państwo będzie silne, suwerenne i tak dalej, ale myśmy to realnie spra- znaczy my realnie sprawiliśmy, że polskie państwo było coraz silniejsze w realnych danych. To nawet te instytucje europejskie, do których mamy te, taki dystans i pewnie i my, i Konfederacja, pokazywały, że we wszystkim, co możemy, czyli w sensie bezpieczeństwa, płace, bezrobocie, wzrost gospodarczy, no praktycznie we wszystkim Polska liderowała i to był efekt naszych rządów. Więc mamy to za sobą rzeczywiście, to są nasze dokonania i im dłużej trwają rządy Tuska, tym bardziej widać kontrast pozytywny na naszą rzecz.